Cześć, siema, witam Was serdecznie, tu Szalony Kolekcjoner. W końcu znalazłem jakąś krótką chwilę, żeby coś nagrać, nagrać jakieś filmy. Powiem Wam, że najgorsze jest to wyczekiwanie z tego względu, że mam różne gazety, mam e, różne boksy, nie boksy, saszetki. Z jednej strony kusi, żeby to szybko otworzyć, żeby zobaczyć, co trafiłem, z drugiej strony no, chcę to zrobić przed kamerą i, i no, cały czas e, mamy do czynienia z takim wyczekiwaniem. E, W ostatnim filmie mówiłem, że mam troszeczkę różnych mniejszych lub większych problemów. Po tym otrzymałem różne, różne wiadomości, prywatne wiadomości, w których życzyliście mi jak najlepiej. Ja bardzo chętnie, to znaczy bardzo chętnie, bardzo dziękuję za, za te ciepłe słowa, słowa wsparcia. Dziękuję i pozdrawiam przede wszystkim doktora Radiana, który bardzo fajnie napisał w komentarzu, to znaczy bardzo ciepłe słowa napisał w komentarzu pod właśnie tym filmem. Jeszcze raz pozdrawiam Cię serdecznie, Radianie, świetnie, że jesteś. Dzisiaj otworzymy sobie mm, pięć gazet Bravo Sport. Mam ich trochę więcej, ale wydaje mi się, że, że pięć w zupełności wystarczy. Gazety te wyszły na początku tygodnia. Ja we wszystkich, jak sprawdzałem, trafiłem Fabregasa. Nie wiem, nie wiem jak to było u Was. Jeżeli gdzieś komuś zdarzyła się jakaś inna karta, podzielcie się z tym, tym, tą wiadomością z nami w komentarzach. Jestem ciekaw, ale wydaje mi się, że był tylko, tylko Fabregas. Wyciągnę sobie wszystko ładnie, pięknie i zaraz polecimy. Pięć saszetek, pięć saszetek drogi do, do Francji, drogi do euro. Mam nadzieję, że trafimy coś zacnego, coś fajnego. Czekajcie, odłożę Fabregasa. Fabregas nie jest zniszczony. To też jest dosyć istotne z tego względu, że ostatnio w update'cie mieliśmy, mieliśmy jeszcze oprócz, oprócz kart limitowanych i saszetki mieliśmy też taki katalog, katalog, no taką kartkę informacyjną, w której, w której byli wypisani wszyscy zawodnicy i tam właśnie ta karta z tyłu włożona powodowała to, że karty limitowane się odkształcały. Tutaj z Fabregasem jest wszystko ok, z tego co widzę, także nie ma problemu. Mamy pięć saszetek. Saszetki tradycyjnie nie mają kodów paskowych. Zaczynamy unboxing. Saszetka numer jeden. I zobaczcie, e, zaczynamy od pięknego strzału, pięknego strzału. Jest to Game Changer Zlatan Ibrahimowicz, e, zawodnik Szwecji, za, zawodnik e, zespołu Trzech Koron. Świetnie, stawiamy go tutaj na zacnym miejscu. E, powoli, powoli e, te karty Game Changer zaczynają u mnie się kompletować. Mam już chyba cztery czy pięć tych kart, także nie jest tak źle. Powiem szczerze, najgorzej jest u mnie z drużynami. Nie mam jeszcze żadnej, szczerze mówiąc, także mamy dodatkowo herb logo, no i karty bazowe. Tak mi się wydaje, trafiamy Szczęsnego sobie, wow. To jest moja powtóra, ale fajnie, że go trafiliśmy. Ja jestem bardzo zadowolony. Lukaku i Karim Benzema na koniec. E, zawodnik Francji. Saszetka numer dwa i tutaj wyskakuje nam e, Rising Star, Rising Star e, też Francja. Mamy jeszcze herb logo Portugalii. Kozacik, Matuś, Kozacik, chyba tak to się czyta, nie wiem, nie znam tego zawodnika. O, i znowu Polak, tym razem Kamil Grosicki nam się trafia. Świetnie, świetnie, na razie fajne strzały. Zobaczymy, co będzie dalej. Bang, bang, bang. Cyk. Ginter, Matthias Ginter, Niemiec. O, i mamy kawałek Hellasów, kawałek Grecji. E, mamy też jeszcze dodatkowo Irlandię. Fajnie, fajnie się to kręci jakoś, także czekajcie, tego Gintera rzucę tutaj na razie. Verratti na koniec. Włoch. Szykuje nam się jakiś meczyk, zrobię jakiś meczyk, tylko muszę jeszcze ustalić drużyny, wymyśleć, kto ma z kim powalczyć. Mam, mam pomysł, żeby zrobić takie małe eliminacje, ale zobaczymy, jak to będzie. Pedro Rodriguez. O, tego to wysyp widziałem wszędzie. Inler, chociażby. Alaba, Austria i Lafata, Czechy. Ostatnia saszetka, zobaczymy, co trafimy tym razem. Czy będzie coś fajnego, coś zacnego. I co tutaj mamy? De Rossi na fansie, bardzo fajna karta. O, ale nam się wszystko pomieszało. Tutaj mamy jeszcze Austrię dodatkowo. I już bazóweczki Lukas Podolski, Mesut Özil i na koniec Francuzik. <laughs> Dobra, nieważne. Słuchajcie, dzięki za oglądanie tego filmu. Otworzyliśmy sobie pięć saszetek. Jak na Bravo, powiem szczerze, że nawet, nawet fajne karteczki. Ja wam mówiłem, że te karty już kiedyś mówiłem, że te karty bardzo mi się podobają. Bardzo mi się podobają przede wszystkim loga. Z utęsknieniem czekam na chwilę, kiedy trafię w końcu logo Federacji Polski. Tego jeszcze nie mam, ale to jak zwykle ja jak się na coś uprę, to tego nie mogę trafić. Zlatan Ibrahimowicz to najlepsza karta, którą dzisiaj trafiliśmy. Ja jestem pozytywnie, pozytywnie zaskoczony tym unboxingiem. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Już teraz zapraszam na kolejne, gdzie będziemy otwierali sobie jakieś inne, inne saszetki. Cześć!